Witam w kolejnym filmie na kanale i dziś pokażę wam, jak zrobić, żeby nie było łapek w dół pod filmem na YouTubie. I to, no kurde, całkiem ciekawa sprawa jest. Dobra, przede wszystkim rzecz, którą będziemy potrzebowali, to przeglądarka Opera Mini. To oczywiście będzie sposób na telefon. I to jest mm, przeglądarka w wersji takiej zajebiście długiej, takiej jak tu jest napisana. No mi się tego nie chce jakoś tam przeczytywać, ale można sobie spisać i tą wersję pobrać, bo ja ją właśnie pobrałem. Chodzi to na Androidzie cztery jeden dwa, właśnie o takim L G telefoniku E sześć jeden zero. Nie obrócił się, to dobrze. I tak, pokażę to na przykładzie swojego kanału. Tutaj od razu już mam, jak widzicie, włączoną przeglądarkę. I tak, weźmiemy sobie tutaj. Dobra. Co ważne, żeby to zadziałało, musimy mieć w tej przeglądarce włączone oszczędzanie transferu, bo wtedy po prostu cały ten ruch jakby... Kurde, nie nacisnąłem się? Nie, coś się ładuje. Dobra, jeszcze raz. Bo wtedy cały ten jakby ruch sieciowy przechodzi przez no po prostu komputery tej właśnie usługi. No dobra, to tutaj pokażę jakiś film. Weźmy może sobie, tu wam pokażę, jak to wygląda naprawdę. Czyli może weźmy o ten film. Hmm, tylko zatrzymam od razu. O, i tutaj mamy osiem w górę i no tutaj akurat zero w dół. I teraz pokażę wam, no to teoretycznie nic się nie zmieni, a potem weźmiemy jakiś film, w którym może będą jakieś w dół. To sobie przewiniemy w dół i to będzie, nie, muszę dać na filmy wszystkie. Tak, o to jeszcze teraz pokażę, jak ten transfer zrobić. W sensie wchodzimy sobie tutaj i tutaj oszczędzanie transferu musi być włączone na automatycznie. O, i wtedy będzie dobrze. Jak będzie wyłącz, to nie będzie działać. Musi być automatycznie. Dobra, wstecz i teraz mm, to był w dół troszeczkę. Mm, jeszcze w dół. O, to już chyba będzie ten film. Nie, jeszcze. O, to ten, tak. Jak ustawić tak. I uwaga, patrzmy się na to, bo to będzie dobre. O, już od razu się włącza odtwarzanie, to nie? I <laughs> patrzcie, kurde, na to. osiem w górę i zero w górę. No, więc to jest całkiem ciekawe. Całkiem spoko sprawa, jeżeli ktoś na przykład nie wie, że coś takiego można zrobić, no to <laughs> może sobie, że tak powiem, można mu coś takiego pokazać. Myślę, że całkiem ciekawa sprawa. Dobra, teraz weźmiemy tak, żeby były w dół jakieś łapki. Myślę, że weźmiemy sobie tutaj najpopularniejsze, albo no najpopularniejsze. I chyba w tym powinny być jakieś w dół, tak mi się zdaje, zdaje coś. O, jest, troszeczkę w dół jest. To weźmy teraz ten sam film, tylko że on był niestety gdzieś na samym końcu. O kurde, zanim ja go znajdę. A, tu w dodatku ta przeglądarka ma takiego... No, nie wczyta się już więcej. Dobra, to musimy na górę chyba dać na najpopularniejsze, o ile tutaj będzie taka opcja. Nie wiem, czy to coś takiego będzie. Nie, jest. Przesłane filmy. A to nie, nie to. Data dodania. Niedobrze. Nie to. Data dodania od najnowszego.
O ile to w ogóle będzie można zmienić, prawdopodobnie nie. To wiecie co, trzeba będzie wejść na główną stronę i tu będą popularne filmy i tam powinno być yy, to na pierwszym miejscu, z tego co wiem. Tak, to jest ten film. I tutaj po prostu będzie coś zajebistego. Popatrzmy się tutaj. Jest trzysta dwadzieścia dziewięć w górę i szesnaście w dół, a teraz tutaj oczywiście włączyło mi się odtwarzanie tego filmu. Wstecz i uwaga. Jep. <laughs> Dobra sprawa, kurde, jeszcze ostrość. O. No, więc jeżeli chcecie coś takiego komuś pokazać, to przeglądarka Opera Mini, włączone to oszczędzanie transferu i macie same łapki w górę, w dół nie ma. Oczywiście jeżeli naciśniemy tą, tą łapkę w, niby w górę, ale tak naprawdę jest w dół, no to oczywiście przybędzie w dół. No, ale to całkiem ciekawa sprawa. No, to taki króciutki odcinek. Yy, mam nadzieję, że się spodobał. Dziękuję za obejrzenie i pozdrawiam, zapraszam na kanał. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.